Witajcie w Holokronie. Klany i kartele Hattów rządziły niemalże połową galaktyki, ale ich pozycja nie zawsze była tak mocna. Jak funkcjonowały i jaka była ich historia? Zapraszam na odcinek. Materiał dotyczyć będzie kanonu oraz legend. Kanon. Klan Hattów był rządzony przez członków Rady Wielkich Hattów zlokalizowanych na ojczystej planecie, na Al-Hatta, w skład której wchodziło wielu znanych i wpływowych przywódców z każdej rodziny klanu przestępczego, takich jak Jabba, który przewodził Radzie. Rada rządząca zajmowała się codziennymi sprawami klanu, a jej przywódca przemawiał w imieniu wszystkich hatów w traktatach i interesach. Hatowie niższej rangi, którzy kontrolowali terytorium w imieniu kartelu, otrzymywali tytuł mistrza klanu hatów. Nawet jeśli jeden z tych hatów kontrolował wiele systemów gwiezdnych, przyznawano im tytuł dla każdego systemu, nad którym sprawowali władzę. Ich terytorium operacyjne, zwane Przestrzenią Chattów, cieszyło się reputacją schronienia dla przemytników, łowców nagród i innych mieszkańców galaktyki. Zajrzyjmy jednak nieco w przeszłość. W epoce Wielkiej Republiki Klan Huttów nie był ślepy na niebezpieczeństwo, jakie dla ich ambicji stanowiła fala pokoju i dobrobytu rozprzestrzeniająca się w całej galaktyce. Spiskowali więc z przywódcą dyrektoriatu, Lordem Isamerem, aby zmniejszyć wpływy Republiki Galaktycznej i Zakonu Jedi w regionie kosmicznym dyrektoriatu. Ten plan wywołał konflikt zwany kryzysem Eiram-Erono, który z powodzeniem doprowadził do upadku dyrektoriatu, co zresztą było planem hattów od początku. Tym samym klan nie miał teraz żadnego poważnego przestępczego rywala w regionie, co otwierało drogę do przyszłych operacji. Ćwierć wieku później mistrzyni Avar-Kris poszła na kontrowersyjną ugodę z klanem. By walczyć i odeprzeć drengirów, rycerze i żołnierze walczyli ramię w ramię z siłami kartelu na Sedri Minor. Lata mijały, a kartel miał się dobrze, szczególnie pod rządami dżabby. Podczas kryzysu separatystów wpływ Hattów był wystarczająco duży, aby uzasadnić w Senacie głosowanie nad powstaniem stałej, scentralizowanej armii, która miała w razie czego powstrzymać ekspansję Hattów, piratów i przestępczości zorganizowanej. Podczas wojen klonów, władza Hattów nad zewnętrznymi rubieżami spowodowała, że ich nadprzestrzenne linie były poszukiwane zarówno przez Republikę Galaktyczną, jak i Konfederację Niezależnych Systemów. Chaos wojny pozwolił Hattom wykorzystać nadarzającą się okazję, aby rozszerzyć swoje wpływy na najdalsze zakątki galaktyki, w szczególności upatrzyli sobie zewnętrzne rubieża ponieważ siły Republiki były zajęte walką z siłami separatystów, w innych miejscach pozostawiono niewystarczające wsparcie lokalnym rządom. Hatowie natychmiast wkroczyli na te osłabione planety i przejęli je dla siebie. Przy okazji porwania syna Dżabby, ten przyrzekł wsparcie Republice. Traktat zezwalał Republice na poruszanie się po głównych szlakach nadprzestrzennych Hatów i omijanie przestrzeni separatystów, jednocześnie zapewniając Hatom kluczowe szlaki handlowe w obrębie terytoriów środkowych Rubieży. Traktat między Republiką a Hatami miał również niezamierzony skutek w postaci legitymizacji operacji Hatów. Klan miał jeszcze swojego czasu spore zatargi z tak zwanym kolektywem cienia o czym dowiecie się więcej z komisu Darth Moul Son of Datomir. Klan przez kolejne lata nadal działał na zewnętrznych rubieżach po zakończeniu wojen klonów i powstaniu Imperium Galaktycznego. Jabba kontynuował swoje nielegalne operacje w epoce imperialnej. Do czasu Galaktycznej Wojny Domowej sojusz rebeliantów dowiedział się o zbliżających się rozmowach między Imperium a Klanem Hattów. Imperium chciało, aby Jabba dostarczył surowce do budowy broni oraz statków. Rebelianci zrobili wszystko, by udaremnić te plany, o czym dowiecie się z komiksów serii Star Wars oraz Darth Vader. Bezpośrednio po śmierci Jabby pozostali chatowie zlecili przeszukanie wraku, aby ustalić dokładny charakter śmierci swojego byłego lidera i rozstrzygnąć debatę na temat jego woli. Odkryli hologram ostatnich chwil Jabby, który umiera z rąk organy. Chociaż materiał filmowy zaczął krążyć w pewnych ekskluzywnych kręgach, Hatowie polowali na większość kopii i ich sprzedawców, chcąc zapobiec krążeniu dowodów na ich własną wrażliwość. Po śmierci Jabby Hatowie musieli zdecydować, kto zajmie jego miejsce i przejmie stery w jego przestępczym imperium. Kilka miesięcy po uratowaniu Solo, decyzja nie została jeszcze podjęta. W połączeniu z upadkiem Imperium i upadkiem Palpatina, śmierć Jabby pozostawiła również ogromną próżnię władzy w handlu przyprawami na Kessel, wywołując powszechne wojny gangów i narażając na ataki liczne szlaki handlowe, niegdyś strzeżone przez najemników wynajętych przez Hattów. Na Tatooine po jakimś czasie zjawił się dawno niewidziany Boba Fett, który częściowo przejął władzę w okolicach, ale to już inna historia. Legendy. W czasie Wielkiej Wojny Galaktycznej kartel hattów był niezadowolony z Imperatora Sithów, ponieważ ten nie uwzględniał ich w swoich planach i intrygach. Jednak z powodu podstępu agentów wywiadu imperialnego, Republice nie udało się zdobyć poparcia hattów przeciwko Imperium. Kartel pozostał neutralny podczas wojny, podobnie jak większość innych w przestępczym półświadku. Podczas Zimnej Wojny kartel posiadał i prowadził Holonet w dziale Network Access na Narszada, który był obsługiwany przez niejakiego Kabbura. W 3638 roku przed Rokiem Zerowym najwyższy mogul, czyli zwierzchnik całego kartelu, Toborro, poprowadził inwazję kartelu na planetę Makeb, a siły Imperium i Republiki zaczęły przybywać na planetę z własnymi planami. Swojego czasu, jaki Burka, posiadał znaczną władzę w organizacji. Podczas wojen klonów był zirytowany działalnością handlową Republiki Galaktycznej w pobliżu jego terytorium i zgodził się ujawnić separatystom plany Republiki. Z czasem jednak stracił większość swoich sił, z wyjątkiem kilku najemników, za zwrócenie się przeciwko Dżabbie. Zamiast tego zaczął być chroniony przez separatystów. Burka został później zabity przez siły Republiki podczas drugiej bitwy o Tatooine. W czasach imperium, kartel Hatów miał monopol na zatrudnianie przemytników. Chociaż Imperium Galaktyczne nie tolerowało bezprawia, mimo wszystko było ostrożne w kontaktach z katami, ponieważ ci odgrywali ważną rolę w gospodarce zewnętrznych rubieży. Jakiś czas przed pojawieniem się rebeliantów, kartel przejął kontrolę nad kilkoma planetami, takimi jak Felucja. Jabba założył również przekaźnik komunikacyjny na salełkami, aby mieć oko na Imperium. Podczas Galaktycznej Wojny Domowej Jabba zawarł sojusz z Taiberem Zanem, który był całkiem udany, dopóki Zan nie ukradł jego cennego artefaktu Sithów na Felucji. Po prawie jednoczesnej śmierci Shizora i Jabby, Durga Besadai Tai, w skrócie Lord Durga, przejął znaczną część majątku Czarnego Słońca i swojego chattyjskiego poprzednika. Gdy przestępcze podziemie pogrążyło się w chaosie po śmierci dwóch najpotężniejszych przywódców Galaktyki, Durga był w stanie przejąć pozostałości wielkich kryminalnych potęg i uczynić, Czynił swój klan dominującym na Nalhatta. Durga splądrował następnie pałac Jabby na Tatooine w celu uzyskania informacji o tym, jak włamać się do imperialnych baz danych. Następnie podjął oficjalne kroki dyplomatyczne na Corsent z prośbą o pokój. W geście dobrej woli przekonał innych hatów do anulowania nagród za Hana Solo i leje Organe. Durga potajemnie budował superbroń, zwaną Mrocznym Mieczem, ale ta ostatecznie została unieszkodliwiona przez Republikę oraz po części przez samą siebie. Była bowiem budowana po taniości i dosłownie się rozpadła. Po śmierci Durgi przywództwo klanu Besaddi zostało przejęte przez Borga Besaddi Diori. Ogólnie rzecz biorąc, projekt Mrocznego Miecza został uznany przez hattów za porażkę, a wzmianka o superbroni Durgi była bolesną i niewygodną kartą historii. Z tego powodu gatunek chatów jako całość cierpiał z powodu powiązania z mrocznym mieczem, z powodu drwin ze strony innych gatunków. Innymi słowy, wszyscy cisnęli z nich beczkę. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie komentarz, łapkę w górze, jeżeli materiał Wam się podobał. Zajrzyjcie na inne odcinki na kanale. I oczywiście, niech moc zawsze będzie z Wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami.